Elżbietka Simulator! Elżbietka Simulator to gra o dziewczynie o imieniu Elżbietka. Jej celem jest zdobycie Józka i eliminowanie każdego zagrożenia na swojej drodze, nie wzbudzając żadnych podejrzeń swojej mamy, która jest dyrektorem szkoły. Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest, moi drodzy, Elżbietka Simulator, czyli fanowska gra Yandere Simulator, w której sterujemy tą oto Elżbietką i postaramy się dzisiaj zdobyć serducho Józka. Siema Elżbietka, cudownie się pomalowałaś, mysiu pysiu, tą szminką, pięknie, pięknie, pięknie Elżbietka, idziemy do szkoły, dokładnie tak. I tak jak widzicie, widzowie, giereczka jest po polsku. O, a jestem w szoku, jakie szybkie ładowanie. Yandere nie ma takiego szybkiego ładowania. Często pisaliście, aby właśnie spróbować tę giereczkę, zatem jesteśmy. Z tego, co czytałem, to dźwięki są dziwaczne. Mamy nóż, mamy również nóż rytualny. Dobra, weźmy sobie nóż i co możemy zrobić? Możemy zwabić na przykład tę koleżankę. Dlaczego Elżbietka wydaje jęki? Elżbieta wabi jękami. Przyjdą tutaj? Dobra, idą, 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 idą uczniowie. A ty jesteś kim? Kim jesteś? Mogę się dowiedzieć kim? Bajo jajo. E, kurde, nie mam telefoniku, więc się nie dowiem, jak się nazywasz, mysiu pysiu. A zlokalizujmy najpierw Józek. Ty jesteś Józek! Blisko Józka jesteśmy. Wszystko w porządku, pierdol się, Józek! <laughs> Dobra, widzowie, zobaczmy te dziwne dźwięki, czyli... What? Co to był za jęk rozkoszy podczas mordowania? Co do ciula? Siema, co tam, koleżanko? Znowu dostałeś okresu? Nikt nie chce tego widzieć, Fifo. Cicho bądź! Cicho bądź! Co to za dźwięki? Wymordujmy całą szkołę. Siema, koleżanko! Dobra, czy jak spadnie mi całkowicie sanity, to będę wydawać jakieś inne dźwięki, czy coś? Siema. Dobra, nie mam już sanity. Koleżanko! Odejdź ode mnie, Menel! Dawaj, atakuj! Nie, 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 stój, stój, stój! Jakie krzyki! Ej, ale bez kitu gra chodzi lepiej od Yandere Simulator, widzowie. Mam siedemdziesiąt cztery F P S-y. Atakuj! Atakuj! O nie, czy to martwe ciało? Józek Troll znalazł ciało ucznia. O Józek! Józek! Ty nie jesteś Józek! Ty jesteś Józek! Jak mogłaś to zrobić? Zdajesz sobie sprawę, co właśnie zrobiłaś? Cicho bądź, Józek! Dobrze chciałem! Buntowniczy sud? Mogę to kliknąć? Nie mogę buntowniczego sudu. No dobra, to zresetujmy po prostu dzień. I chodźmy jeszcze do toalety Elżbietką, bo słyszałem, że w toalecie też Dzieją się dziwne rzeczy. Pycy, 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 uczniowie, gdzie są kible? Dobra, mamy tutaj salę, pokój nauczycielski. Na pewno musi gdzieś tutaj być kibel. Siema, nauczycielki. Siema. Okej, mamy tutaj pielęgniarkę, której nie ma. Zostawiła jakieś rzeczy. Nie, nie możemy tutaj nic wziąć. Ale gdzie są te toalety? Nie ma toalet. Dobra, może na piętrze mamy toalety. Picy, picy, picy. Mamy bibliotekę. Czy tutaj napisy też są po polsku? Tak, biblioteka, warsztat, okej. Ale dalej nie wiem, gdzie są toalety. Może po drugiej stronie? Ewentualnie tutaj, gdzieś po środku. Siema, ja tu toalet tylko szukam. Tutaj? Dosz- Dobra, jest, jest toaleta. Czy ona jest podpisana? Nie, toaleta chyba nie jest podpisana. Dobra, ale najważniejsze, że ją znalazłem. I teraz możemy wejść do kibla. I Elżbietka może się wysrać, widzowie. O co chodzi z tą grą? O co chodzi z tą grą? Elżbietka, chyba potężny był ten kebab, który zjadłaś poprzedniej nocy. Zatkasz im rury. Dobra, nie wchodźcie do tej toalety, uczniowie, siema. Nie polecam, ta toaleta powinna zostać już zamknięta. Nie wchodźcie do niej, słyszysz? Siema, ty jesteś, ty nie jesteś Józek, nie? Nie, ty jesteś kolegą, który patrzy przez okno. Kolego, lubisz mnie? A mogę coś ci powiedzieć fajnego, skomplementować? Hej, masz bardzo ładne, znaczy włosy. Okej, dzięki. Zaufanie do Elżbietki czterdzieści pięć procent. Zaufaj mi bardziej. Co ty chcesz? Jest jedno, y, godzinę sprawdzian z polskiego, muszę przypomnieć sobie. Nie będę ci nic pomagać. Nie będziemy kolegami. Ej, a nauczycielkę mogę załatwić? Na przykład, czekajcie, wezmę bąk cutter, schowam go i podejdę od tylca do naszej nauczycielki. Mogę z nią w ogóle porozmawiać? Nie, nauczycielka ma mnie w dupie, ale nie na dół. Oj, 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 oj.
Just what do you think you're doing?
Co ty sobie myślisz, że... Przepraszam, Elżbietka nie chciała. Elżbietka nie chciała. Nie krzywdź Elżbietki, ona nie chciała. Ona, ona nie rozumie. Do, do, do ośrodka mnie transportowali. I nastał kolejny przepiękny dzień, ale uczniowie, i tak wam radzę nie korzystać z toalety na pierwszym chyba piętrze. Nie wchodźcie tam, chyba że ktoś chce zginąć śmiercią tragiczną. Znajdź szafkę. Z tego, co patrzyłem sobie, to możemy znaleźć szafkę, napisać liścik. Chodzi o... Yy, nie wiem, bezpieczeństwo ucznia, poznawanie ludzi, chyba bezpieczeństwo ucznia. Na dachu o godzinie siódmej.
Dobra. Kontynuuj. Nie wiem, czy to wystarczy. Możemy przyspieszać czas, a czy tutaj jest też debug menu? O, jest! Wyłącz senpaja, zaprzyjaźnij się z każdym, przeteleportuj, pomiń, dodaj pięć... Wyłącz drzewa, umyj krew. No dobra. Siema, koleżanko. Spotkasz się ze mną? Pff, szkoda czasu. To się pier... No ej, no chcia... Elżbietka chciała dobrze. Spojrzałem sobie na filmik i teraz wiem, co dodać, widzowie. Picy, picy, picy. Więc tak, znajdujemy szafkę naszej Dagmary. I teraz chcemy napisać o poznawaniu ludzi na dachu o siódmej. I to powinno wystarczyć, żeby koleżanka zechciała porozmawiać z Elżbietką. Proszę. Co to jest? No. Co to jest? Może powinnam tam pójść? Oczywiście, że tak. Ojojoj, ale czas za szybko leci. Gdzie ty polazłaś? Dobra, tutaj jesteś. Dawaj, mysiu pysiu, zaprzyjaźnisz się z Elżbietką. Będziesz moją nową, najlepszą przyjaciółką. Picy, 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 dawaj na dach. Szybciej. Szybciej na dach, koleżanko. Absolutnie, koleżanko, to nie jest podejrzane, że razem z tobą... Ej, mamy tutaj też basen. Później do niego się przejdę. Dobra. I teraz powinienem móc zepchnąć ją! Leć! Leć! Okej, nie wydała dziwnych dźwięków. Poleciała. Mogę tutaj jakiś liścik, coś zostawić? Nie. Dobra. Chyba w ten oto sposób wyeliminowaliśmy rywalkę, widzowie. Jedna koleżanka mniej. Józek będzie nasz. Tam są prysznice chłopaków. Trudno, Elżbietka się dostanie do środka. Le! Elżbietka się dostała. Udało mi się, widzowie. Tylko że tutaj totalnie nic nie ma poza lewitującymi chmurkami. Dobra, wydupiam stąd. Dawaj, Elżbietka, dasz, ra- dasz radę wyjść. Tam są prysznice chłopaków. Nie! Już nie! Teraz już w nich jestem. Dobra, przyspieszę bardziej. Dawaj, Elżbietka. Dobra, udało się, Elżbietka. Wyszliśmy. O, mamy tutaj też piecyk. Siema, kolega. Chcę przetestować funkcję piecyka, ale nie mogę, bo nie mam broni. Wrócę tutaj do ciebie. Jestem na basenie, czy mogę wejść do wody? Nie mogę wejść do... O, ale są drab... Nie mogę wejść do wody, widzowie. No dobra, Elżbietka, nie popływamy sobie dzisiaj. Może kiedyś. Kolego, a ja mówiłem, że tu wrócę? Jak te piski, te dźwięki. Siema. Proszę nie piszeć. Odejdź ode mnie. Nie odejdę. Czy koleżanka się przycięła? Koleżanko, umrzyj. Koleżanko, mogę ją podnieść? Ona biega. Przestań biegać, koleżanko. Dobra, biegniemy razem. <laughs> Czy mogę ją teraz wrzucić do piecyka? Koleżanko, wbiegnij do piecyka. Dawaj! Leć! Zniknęła. Ciebie też tam wrzucę. Papatki, mysiu, pysiu. Leć! I włączmy. Ty jesteś Józek. Mogę zabić Józka? Nie mogę zabić Józka. Józek. Notice, albo lepiej, może mnie nie notisuj. Mędą jesteś. Dobra, Elżbietka, po tym wszystkim wypadałoby się wysrać. Dużo wrażeń dzisiaj, dużo się działo. Dobra, dobra, dobra.
Do tej toalety też już radzę nie wchodzić. I tutaj my się pysie zakończymy sobie dzisiejszy odcinek z Elżbietka Simulator. Jeśli filmik wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę. Jak zobaczę dużo y, reakcji, dużo lajkaczy, dużo komentarzy i tak dalej, to może pociśniemy sobie jeszcze z jednym odcineczkiem Elżbietki. Tymczasem ja się z wami żegnam. Siema Józek. Siema mordo. Cześć. Mordo, siema. Co?
Why do you have so much blood on you?
Dlaczego masz na sobie...
Did you hurt somebody?
Czy ja kogoś skrzy... Absolutnie. Elżbietka się zaprzyjaźniła z całą szkołą. Tymczasem my się pysie, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Pa, pa!